Cześć, witam Was bardzo serdecznie z kolejnego odcinka Dziennika Sportowego. Dziś zaczynamy od Ligi Europy, a konkretnie rozstrzygnięć polskich zespołów w tymże turnieju. Legia wygrała spokojnie swój mecz 2-0 po golach Kucharczyka oraz Ivicy Vrdoljaka, natomiast Ruch niestety nie miał już tyle szczęścia i dopiero po dogrywce, co warto zaznaczyć, przegrał z Metalistem 0-1, stracąc bramkę w 105 minucie z rzutu karnego. Kogo trafiła Legia w Lidze Europy? W dzisiejszym losowaniu okazało się, że rozegrają swoje mecze na Ukrainie, Turcji oraz w Belgii. Mianowicie przeciwnikami mistrza Polski będzie Metalist, Trabzonspor oraz Lokeren. Na pewno jest to grupa, w której Legia może wyjść i być może zagrać już na koniec sezonu w Warszawie w finale Ligi Europy. Krótka wzmianka natomiast teraz o Bułgarii. Jak dobrze pamiętacie, przedwczoraj miał mecz miejsce Ludogrets z Steauą, kiedy właśnie Cosmin Moti obronił te dwa rzuty karne. Prezes bułgarskiej drużyny był na tyle zadowolony z poczynań swojego zawodnika, że postanowił uhonorować go. Jak? Na budującym się właśnie stadionie jedna z nowych trybun będzie no właśnie imienia Cosmina Motiego. Krótkie przeniesienie się teraz do Bundesligi. Przede wszystkim zaczynamy od transferu Hiszpana Xabiego Alonso. Postanowił poszukać nowych wyzwań w Bundeslidze, chociaż nieoficjalnie mówi się, że troszeczkę wystraszył się rywalizacji z Toni Kroosem. Xabi Alonso trafi do Bayernu za 9 milionów euro, jak za już tak dosyć wiekowego piłkarza. Real zrobił naprawdę ładny biznes na nim. Powrót do Borussii Dortmund? To jest możliwe. Podobno Jurgen Klopp zainteresował się sprowadzeniem z powrotem na Signal Iduna Park Shinjiego Kagawy. Czy Van Gaal potrzebuje Kagawy w swoim planie budowania Manchesteru? Jeżeli nie, no to być może Japończyk wróci do Borussii. Już niedługo się tego wszystkiego dowiemy. Diego Costa kontuzjowany na prawie 6 tygodni, jest to efektem kontuzji ścięgna podkolanowego, którego nabawił się kontuzji. Jak do tej pory Costa w dwóch meczach strzelił dwie bramki, czyli był dosyć ważnym punktem londyńskiego zespołu. Czy Mourinho uda się zastąpić tego piłkarza? Zobaczymy. Roy Hodgson powołał reprezentację Anglii na najbliższe spotkanie eliminacji do Mistrzostw Europy. W związku z tym, że aktualny kapitan zakończył już reprezentacyjną karierę, czyli Steven Gerrard, selekcjoner zmuszony był wybrać nowego. Na kogo postawił? Postawił na Wayne'a Rooneya. Piłkarz dosyć już doświadczony, jeśli chodzi o występy w kadrze, także powinien sobie z tą rolą poradzić, a najbliższy mecz Anglików już we wrześniu. Kilka dni temu wspominałem Wam o tym, że Eto'o zmienił klub na Everton. Potwierdziły się te plotki, ale teraz nie o tym. Eto'o postanowił, że zakończy reprezentacyjną karierę. Już więcej niestety nie zobaczymy go w barwach Kamerunu, a w swoich ostatnich podziękowaniach dziękował wszystkim swoim fanom, jak i całej Afryce. Falcao. Teraz porozmawiamy sobie chwilkę o Falcao.
Piłkarz reprezentacji Urugwaju podobno ma trafić do Realu Madryt. Jednak podobno ktoś też go widział w Londynie, gdzie jest w trakcie rozmów z Arsenem Wengerem w sprawie wypożyczenia go do Arsenalu na ten sezon. Gdzie trafi? Czy do Madrytu, czy do Londynu? Przekonamy się już na pewno niedługo. A na koniec oczywiście bramka dnia. Postanowiłem, że tutaj wstawię wam w to miejsce akcję polskiego zespołu, żeby w końcu może się takowy też znalazł. Kucharczyk naprawdę, znaczy właściwie Kucharczyk wykończy tą akcję, ale sama cała akcja Legii była naprawdę bardzo ładna.
Tomasz Brzyski, Jodłowiec, Żyro, świetne prostopadłe podanie, szansa na gola i to jest!
Powtórce, ale tu Tomek Brzyski, dobry odbiór piłki, zagranie tutaj i mamy idealne zagranie w tempo.
No świetne zagranie, doskonałe wyjście.
A na całkowite zakończenie odcinka mam jeszcze dla was jeden materiał. Wczoraj Rio Ave podejmowało na własnym stadionie Elfsborg w ramach eliminacji do Ligi Europy. Dosyć długo, właściwie do 92 minuty utrzymywał się wynik 0-0, co dawało awans Duńczykom. Jednak co się stało potem i w jaki sposób najciekawszy celebrowali to piłkarze Rio Ave.
Cassio. Han skickar den långt. Ja, den där skarvas av Elfsborgsspelare till öppet läge som går in i mål! Rio Ave på väg vidare efter en slumpboll som når fram i 92:a spelminuten. Det kan inte vara sant. Men det är sant. Ja, den där långa utsparken. Den blev mycket lyckosam.
Det är mycket, mycket bra löpning också. Från Esmael Gonzalez.
Ja, och placeringen är alldeles perfekt.
A w tym odcinku to już na tyle, także dzięki bardzo, że oglądaliście. Jeszcze mam dla Was jedną wiadomość na koniec, nie dotyczącą już piłki nożnej, dlatego zostawiłem ją na sam koniec. Już jutro, tutaj też mój strój nie jest przypadkowy, związany właśnie z jutrzejszym, rozpoczynającym się mundialem siatkarskim. Także kibicujmy naszym, miejmy nadzieję, że uda mi się coś osiągnąć, chociaż mówiąc szczerze, ja tutaj nie chciałbym zapeszać, ale moim zdaniem nami wygraną może być naprawdę bardzo ciężko. Także to teraz na tyle. Dzięki i cześć!
Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving.